Cześć, witajcie w popołudniowej sesji poniedziałkowej magnetycznego. No cóż, bierzemy się za tutaj tę wkrętarkę. Zobaczę, co tam w niej jest, trzeba to rozkręcić, ponieważ pomimo to, że ten spust reaguje troszkę z takim opóźnieniem, to jednak nie rozłącza całkowicie wkrętarki. Jak tylko się włoży akumulator, to ona od razu jedzie z grubej rury, więc trzeba tam niestety do środka zajrzeć. Jeżeli chodzi o radioodbiornik, to czekam na klienta, aż mi wyjaśni, co to znaczy dotyk nie działa, bo yy, okazuje się, że yy, radio nie działa całkowicie. Podłączam pod zasilanie i nic. Kostkę specjalnie sobie tutaj yy, zaszczepiłem, podłączam zasilanie i też nic. Także tych tutaj, o, zegarek Huawei'a do wymiany baterii trafił nagle. Także oprócz tych urządzeń zaplanowanych bez przerwy coś mi dochodzi. A święta też idą i czerwony Rudolf produkuje. Także trzeba działać. Pozdrawiam serdecznie w to popołudnie poniedziałkowe.